W dzisiejszym filmie. Chwilę mnie nie było w skrytce, a tu patrzę, że ktoś przylazł. Co ty chcesz?
Hej. Coś ty za jeden.
I o to chodziło. Teraz ja kontra ty. Chodź tu, abominacjo. Zobaczymy, kto jest prawdziwym Hulkiem. Gdzie ona jest? Kurde, tu skaczesz. Chodź tu. Teraz jesteś moja. Chodź tu. Nie ma uciekania. Nie ma już uciekania. Chodź tu. Hello, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dying Light The Beast. Podziwiajmy razem widoczki. No i dziękuję bardzo. Odcinek numer 5, moi drodzy. Mamy do pogadania z Oliwią. W ogóle to się teleportowałem tutaj. Byłem przed tunelem w ostatnim odcinku i teraz jestem tutaj. Nieźle. No to idziemy porozmawiać. Pamiętajcie, będzie cutscenka, więc będę mniej mówił, żeby nie psuć klimatu cutscenki.
Mam twoją próbkę. To o czym chciałaś porozmawiać?
O pewnej teorii. Potrzebowałam drugiej próbki, żeby ją potwierdzić.
No to słucham.
Analizowałam strukturę genetyczną i wykryłam dziwną sekwencję w kodzie.
Co to znaczy?
Możliwe, że te chimery współdzielą część kodu genetycznego.
Oczywiście, że współdzielą, chociażby ludzkie DNA.
Tak, ale mówię o specjalnie wydzielonej sekwencji, zmodyfikowanej w bardzo konkretnym celu. Daj mi rękę, muszę coś sprawdzić.
Naprawdę lubisz mnie kłuć.
Wyluzuj. Potrzebuję tylko próbki krwi. Chcę sprawdzić, jak twoja krew reaguje z osoczem chimer. Namierzyłam miejsce, gdzie może przebywać kolejna chimera.
Ile potrzebuję jeszcze tego GSB? Nie chcę się obudzić jako to coś.
To tak nie działa. Zresztą sam już powiedziałeś, że bez tego nie załatwisz barona. Zmieniłeś zdanie?
Głośno myślę.
Kyle, to jedyna droga.
No dobra. Gdzie kolejna chimera?
Spójrz, według moich danych to tutaj wypuścili jedną z chimer. Tylko uważaj, to podmokły, nieprzyjazny teren.
Okej. Jesteśmy w kontakcie.
Aha, rozumiem. Dostaliśmy zadanie na kolejną chimerę. Znajdź transport z chimerą. Fajnie. Czyli co, idziemy na kolejne łowy, tak mówią. Wyskakujemy w Parku Narodowym The One Rent. Oni się tu za każdym razem będą respić w momencie, gdy ja będę próbował wyskakiwać. Tam jest, w tamtą stronę. Uspokój się. Mama wie, że tu jesteś w ogóle? Tu jest zamurowane wejście.
Ślizg. Nie każcie mi ze sobą walczyć. No dobra, chodźcie. Ej, wybuchnie mu... <laughs> Gleba, gleba, gleba. Widzicie, jaki jestem silny? Co wy chcieliście tu osiągnąć? Chłop bez ręki wstaje. No dobra, bez ręki jeszcze możesz wstać. Dajcie naładować trochę tego trybu bestii przed czymś, przed walką z chimerą, bo będzie ciekawie.
Kyle, od czasu do czasu możesz znaleźć jakieś porzucone auto w lesie.
Okej. Tak?
Niektóre są nawet sprawne.
Mówisz?
Co do paliwa, można je znaleźć w innych autach, a czasem nawet na stacjach.
Okej, to i gdzie to jest auto? Trzeba znaleźć jakieś autko. Jedno było przed tunelem, chciałem nim przyjechać w następnym odcinku, ale nie udało się. Okej, po drodze znalazłem w ogóle tutaj znowu generator, który jest pewnie, trzeba go podczepić gdzieś tutaj. Obstawiam. O kurde. Co to jest? O kurde, nie, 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 nie. Tak, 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 tak. Wypad w misji mi przeszkadza, że nawet nie wiem, czym jesteś. Jesteś chimerą jakąś? I wypadł stąd, kurwa. Kurde. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Łączymy tą chimerę. Skąd on się w ogóle wziął? To było dla mnie zaskoczenie. No i musimy podpiąć ten przewód. Tutaj? Nie, tu nie, chyba tu. No i tego cię nie lubię, no. Postać się w ogóle wspina, kiedy chcesz nią tylko wejść tutaj gdzieś. Nie, chyba nie tutaj. Nie wiem, gdzie jest ta... A tutaj. Patrzcie, podpinamy przewód i w tych hangarach tutaj znaleźliśmy fajne rzeczy. Otworzone i tutaj powinny być fajne rzeczy w tym momencie. Wow, tak przypadkiem sobie tędy poszedłem. Rzadkie przedmioty. Patrzcie. Fajnie. Uuu, legendarny pistolet jest. Dlaczego mam pełny ekwipunek? Musimy się czegoś pozbyć. Dobra, rozmontowałem parę rzeczy. Bierzemy legendarny pistolet. On ma 307 obrażeń w ogóle. Czajcie bazę?
307 obrażeń, przecież to jest dużo obrażeń. I mamy trochę już amunicji też zebranej. To jednak opłaciło się tutaj pokminić chwilkę, co trzeba zrobić. Okej, moi drodzy, znaleźliśmy pojazd. Park Ranger. O, i zmienił skina od razu. GPS doprowadzi cię do celu. Pojazd można tankować, korzystając z paliwa znalezionego w starych samochodach i lub stacjach benzynowych. Okej, okej. Wow, jeszcze są animacje sterowania i odpalania tego auta. Tutaj coś się dzieje.
Żywy z tego nie wyjdziesz.
O co chodzi? Jak się wychodzi? Co ty do mnie tu cwaniakujesz? Nie mogę, co się dzieje? Nie dość, że zombiaki, to jeszcze człowiek. Ale on długo wytrzymuje, nie? Kurde.
Tylko matka pokochałaby kogoś z takim ryjem.
Matka, co? Zaraz pokażę matkę. Wypadł z baru ode mnie. Tu się tyle dzieje, tyle tych zombiaków. To mam skręcić kark, patrz na to. Widzisz, ziomek, to się robi? Czekaj, bo tu chyba twoja żona. A! Gleba. Leżeć wszyscy ładnie i grzecznie. Dziwne, że ich te zombiaki nie atakowały w ogóle. Co to miało być? Jakiś ocaleniec do ratowania? Nie wiem. Ale pamiętajcie, żeby wszystko zbierać, bo się na pewno przyda. Dobra, idziemy do tego ziutka tutaj. O co z nim chodzi? O co z tobą chodzi tutaj, ziutek? Trochę wyglądasz jak kobieta. Dobra, rozwiążemy cię. Nie mogę wstać bez tego?
Zawdzięczam ci życie.
No.
Dziękuję.
No nie ma za co, no. Coś mi dasz? Gdzie pójdziesz teraz? Spotkanie zaliczone, ocaleniec uratowane. Okej. Czyli my możemy pójść teraz robić dalej swoje. No to patrzcie, tutaj Menel śpi. To myślisz, że nie wiedziałem, że się tu ukrywasz?
Leżeć. Nie ma lodów. Lody są dla grzecznych dzieci. O, i dobrze, że tu sprawdziliśmy. Patrzcie, ile rzeczy. Napoje, ciastka. Fajnie, fajnie. Dobra. Dobra, dobiegamy tutaj do tej chimery zasranej. I teraz musimy ją docisnąć do zera. Tutaj dawaj to. Mamy ją już. Mamy ją. Pyk. Tutaj jest w ogóle z młotkiem, ona wcześniej młotka nie miała. O co chodzi? To nie była ta. Kurde, może jest ich nieskończona liczba. Tutaj wszystkich was jeszcze dojadę. Chodź, chodź. O, jeszcze ty, tak? Dobra. Tam jest jakiś żygający w ogóle. Uleczmy się. Tam też jest jakiś żygający. Nie no, kurde, lecz się, lecz się! Chwilę mnie było w skrytce. A tu patrzę, że ktoś przylazł. Co ty chcesz?
Hej.
Coś ty za jeden.
Przytulnie tu. Zarażeni się tu nie wedrą?
Mówię do ciebie, coś ty za jeden. Co tu do cholery robisz?
Spokojnie. Nie szukam kłopotów. Jestem na łowach, ale zwichnąłem kostkę. Szukam bezpiecznego miejsca, żeby się wylizać.
Jak możesz kuśtykać, to możesz i polować.
Czekaj, mam na imię Max.
Witaj, Max.
Może mógłbyś mi pomóc? Upolować coś dla mnie?
A czemu miałbym to zrobić, Max?
W zamian dam ci Lizzie. Obejrzyj sobie, to wyśmienita kusza. A tak przy okazji, jak ci na imię?
Kyle. To na co polujesz?
Ponoć w okolicy grasuje jakaś wiedźma. Mówią na nią Jaga. W kontrakcie stoi, że mam ją wytropić i dostarczyć fragment jej ciała.
Na dowód, że wykonałeś zlecenie?
Może. Nie pytałem. To dla mnie kolejna fucha. Za coś trzeba jeść. To co? Piszesz się?
W sumie przydałaby mi się dobra kusza. Dobra tam. Gdzie szukać tej całej jagi?
Ślady poprowadziły mnie do lasu w pobliżu górskiego schroniska. Ważna informacja. Poluję tylko w nocy.
Typowo.
Dobra. Zajmę się tym.
Dorwij tę Jagę, Kyle. Tylko sam nie daj się dorwać.
Dostaliśmy zlecenie na Babę Jagę, Jagę i tak dalej, i tak dalej, ale i tak tego nie zrobimy. Gdzie jest moja lornetka? Może teraz się przyda. Tam dalej jest jakiś gościu. Musimy to dalej rozwalić tak jak chcemy. A tu jest jakiś ten też. Nie wiem, co tam się dzieje. Dobra, idziemy na dół do tego transportu, bo prawdopodobnie to bardzo ważne rzeczy są tam. Okej, mam prawie naładowany tryb bestii, a tam mi się przyda, mam wrażenie, w tej miejscówce tutaj. I myślę, że nie ma co czekać, tylko trzeba wbijać. Zaczniemy od tego najsłabszego. I o to chodziło. Teraz ja kontra ty. Chodź tu, abominacjo. Zobaczymy, kto jest prawdziwym Hulkiem. Myślisz, że się boję się ciebie? Oczywiście, że się ciebie nie boję. Ona się już zglebiła. Nie jest prawdziwą chimerą. Musimy zajumać wszystkich, jak leci. Ona wygląda jak zarażacz. Dobra, mamy HP. Mamy ich zajumanych na tą chwilę. Nie ma tych, co zarażali. Amunicja do karabinu. O. Spoko. Nie ma tych, co zarażali. Tam jest jakaś dwójka. Ale nie wiem, czy się będziemy ich bać. Otwieram to. Tym razem się uda. Musimy szybko zdążyć przed nocą, bo znowu będą ciekawe rzeczy. Morfinka, amunicja do strzelby. I to tylko tyle tu jest, tak? To po to ja ryzykowałem moje życie. Super. Ale super. Dobra, idziemy dalej w takim bądź razie. Idziemy do tej chimery. Ile was tutaj jest? No to zapraszam każdego po kolei. Przynajmniej sobie naładujemy trochę do trybu bestii, nieprawdaż? Coś się na zielono tutaj zmienia. Mam nadzieję, że to nie jest noc. Bo nie chcę znowu być w nocy. Nie, że się boję, po prostu dla widza nic nie widać. Właśnie tak. Pyk. Pyk. Zapraszam. Cała trójka naraz. Nie lubię takich bliskich spotkań.
Ktoś jeszcze wstaje? Wszyscy wstają. Połóż się i odpocznij. Wszyscy leżą. Obiekt Chimera Nebulosa. W wyniku przeprowadzonych modyfikacji genetycznych przełożony obiekt charakteryzuje się podwyższoną wrażliwością sensoryczną oraz ponadprzeciętnymi parametrami fizycznymi. W związku z powyższym konieczne jest zachowanie szczególnej ostrożności podczas realizacji procedur transportowych. Proszę bardzo, możecie sobie ładnie tutaj przeczytać. Ja idę dalej.
Oliwia, miałaś rację. Znalazłem ludzi barona. Cokolwiek przewozili, już tego nie ma.
Jak to? Czyli uciekło?
Tak, ale najpierw wyrżnęło wszystkich w pień. Gnoje nie mieli żadnych szans.
Myślisz, że możesz to wytropić?
Spróbuję. Ślady krwi prowadzą na bagna.
Bądź ostrożny.
Jakbym był ostrożny, to bym nie szedł na bagna szukać potwora.
Po prostu się martwię.
Nie ma czym. Poradzę sobie.
Poradzimy sobie, ziomeczku. Tam Mount Everest chyba. Podążamy śladami Chimery prosto do wody. Hop. Czuję się jak Geralt z Rumi. Bardzo ciężko zobaczyć te ślady w dzień. Idziemy śladami. No jak Geralt z Rumi, praktycznie tak. A co tam jest? Chimera. Gdzie jest Chimera do wytropienia? Na bagnach.
O, muszę dostać się na tę wyspę.
Na tą wyspę mamy się dostać. Fajnie. Akurat mgiełka na niej jest ciekawa. Skrywa tajemnicę. Zastanawiam się, czy dam radę tej chimerze, czy mnie pokona, jak dostawałem lanie na początku. I to wygląda jak wyspa mgieł z tego, z Wiedźmina. Geralta z Rumi oczywiście. O, mam jakiś ślad tutaj.
Co do cholery.
Zbadaj. Jakaś scenka. Czyżby się pojawiła chimera w cieniu? Coś tu lata. Faktycznie. Jeszcze płacze jak... Ej, wygląda jak ta Jaga. Wygląda jak ta Baba Jaga. Mgławica, tak się nazywasz? To chodź.
A, znowu to samo.
Chodź, chodź, chodź. Nie wyglądasz strasznie. Wyglądasz jak... O kurde.
Dobra, sytuacja jest taka, że ona gdzieś znikła. O ja, nie. Nie, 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 nie. Potrzebuję tego, czego potrzebuję. Gdzie ona jest? Kurde, tu skaczesz. Chodź tu. Teraz jesteś moja. Chodź tu. Nie ma uciekania. Nie ma już uciekania. Chodź tu. Brutalna siła kontra szybkość. O nie. Skończyła mi się bestia. Ona jeszcze czymś pluje, ale jesteś brzydka. Kto cię tak opalił? Turek w kebabie. Oho. Zapomniałem, że mogę robić uniki. Jesteś moja, jesteś moja. Dawaj, jeszcze kawałek. Teraz jesteś moja. Gdzie nawiałaś? Chodź tu. Moja. Mamy to. Zdechła na autobusie. Będzie twoje miejsce. Teraz tylko pobieramy z niej próbki. Jedną bierzemy sobie do zjedzenia. Teraz będziemy jeszcze lepsi. Stryk. Ach, prosto w żyłę. Hi. Nowe punkty bestii. Patrzcie, tu leży.
Oliwia, mam kolejną próbkę.
O, tak. Nagle się jasno zrobiło.
Świetnie.
Fajnie.
Nabierasz wprawy.
Tak, ale chyba już czas zmienić hobby.
Pewnie, że trzeba zmienić hobby.
Wybierzemy je razem, ale już po wszystkim. Odezwę się, jak namierzę kolejną chimerę.
Jasne. W międzyczasie odwiedzę ludzi w ratuszu.
No i super, moi drodzy, zatem to by było na tyle. Ukończyliśmy zadanie. Trzecia chimera już ląduje na naszym koncie. Tak, chyba trzecia. No to będzie ciekawie. Słyszymy się w następnym odcinku. Na razie i cześć.